O nie, tylko nie to! To labubu! Uwięził mnie! Jestem właśnie w celi, w więzieniu, tutaj na dole. Labubu chyba jest zły. Ej, co on mi chce zrobić? Spróbujmy uciec z jego więzienia. Uwaga, klikamy graj, a wy kliknijcie łapeczkę teraz. trzy, dwa, jeden, klikam graj i lecimy! Let's go! Jesteśmy za kratami. Lumi, co się stało?
Smile, Labubu nas zamknął i każe nam śpiewać jego piosenkę cały czas. I ciągle muszę mówić labu, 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 labu.
Co?
Cały czas muszę.
Ej, co jest taka piosenka? Labu, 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 bu, bu. O nie, on ma swoją piosenkę. I jeszcze nas zamknął w więzieniu. Patrzcie, to labubu. Ale on się uśmiecha w ogóle. Jakie ma zęby. Teraz spróbujmy uciec z jego więzienia. Kliknijcie łapeczkę w górę, widzowie, dla labubu. Ej, tu jest jakiś inny, jakie on ma oczy. Co? On ma tak naprawdę oczy? Ej, kto się zna, napiszcie w komentarzu. On ma takie oczy tęczowe. A tutaj jest y, właśnie ten labubu normalny, taki brązowy. Ale...
I ma takie diamenciki.
Spróbujmy stąd uciec, zobaczymy, czy damy radę. Hops, idziemy teraz tutaj i uciekamy w nogi, dawajcie! Idziemy, o!
Szybko lecimy!
Ej, on sobie coś je, patrzcie, on sobie wziął babeczkę i sobie je labubu, labu, labu, labubu.
Labu, labu, labu.
Labu, on ma taką piosenkę. Zostawcie łapeczkę w górę dla tego słodziaka. Kliknij łapeczkę jedną, ja se sprawdzę, to kto zostawił łapeczkę. Dobra, idziemy teraz tutaj, zobaczymy, co będzie dalej w tym więzieniu. Oglądajcie do samego końca i teraz idziemy, bum, tutaj! Chodź, Lumi, szybko uciekamy! Wziął do góry.
Skoczymy szybko!
Ej, co tam jest u góry? Ej, tam są, co? Jeszcze ich jest więcej?
Tęczowe!
Ej, zaraz, zaraz, tam ich jest więcej. Normalnie tych postaci jest dużo. Ej, tych labubu jest ogólnie spo... Rodzina jest jakaś jego?
Ej, jest nawet zielony, taki jak ja!
<laughs> No właśnie, tam jest zielony, czerwony, brązowy, e, różowy, niebieski i karmelowy. Co jest? Ej, tych labubu jest więcej? Serio? No idziemy teraz tutaj. Ej, kto zna wszystkie labubu, napiszcie w komentarzu, jak się nazywają. I dlaczego? Ej, tu jest, patrzcie, tu jest zielony i czerwony. O, o, który jest dobry, a który zły? Eee...
Zielony wygląda przyjaźnie.
Ej, ty wyglądasz jak labubu. Normalnie, patrzcie, on... <laughs> Ja cię kręcę jak...
Lumi, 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 lubi bubu.
Lumi Bubu! Ej, ty będziesz się nazywała <laughs> Lumi Bubu X D. Dobra, idziemy teraz tutaj.
Dobra, mi się podoba.
No chodź, wskakuj. Ej, co jest? Nie mogę przejść. Dobra, idziemy teraz na dół.
Dawaj, Smile.
Ej, e, szybko skaczemy i jesteśmy. O, tu no, ej, hamburger, hamburger, wezmę hamburgera, burger, burger. E, zamknięte. Pff, nie da rady. Ej, tam jest jakiś koteczek, jakiś tego, ale tu nie możemy wejść. Idziemy teraz ta. O, labubu idzie. On tutaj z rodzinką jest, patrzcie, gra. O, o, ostrożnie, Lumi, uważaj! Ja się chowam. Ej, tu jakiś koło mnie przyszedł w ogóle czerwony. Ej, patrzcie, on ma jakąś rodzinę. On sobie tutaj... O, o. A! Zobaczył mnie! A, w nogi, w nogi, w nogi!
Smile,
A, zostaw mnie, labubu, zostaw mnie, ściga mnie. O, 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 o. Zostaw mnie, zostaw mnie, labubu. On jest jakiś zły, on się uśmiecha. A, uciekam, uciekam, uciekam w domu. <laughs>
Maj szybko na górę!
O nie, przeskoczyłem, nie, źle, źle. O, ej, tu stoi w ogóle, patrz. O, o, ta jego mina, jego mina jest taka trochę angry. Dobra, idziemy tutaj. Dobra, ej, tam patrz, dwóch labubu jest. Oni sobie coś jedzą, labubu, ale co oni jedzą? Ej, kto?
Jakiś torcik? Ej, oni lubią chyba słodkości.
Napiszę w komentarzu. Daj teraz tutaj. Dobra, o nie, on nie, on idzie za mną.
Ej, obok mnie jest labubu!
Aaaa! Zostaw mnie, o, ma jakiś głośniczek swój. O, dobra, o, skocz na dół. Ej, on ma fajny głośniczek, patrzcie, albo taki zegarek. Mam takie podobne, tylko że budzik, patrzcie na to, jeszcze świecący, pokazuje godzinę, temperaturę, datę i dookoła jest nasza grafika, nasze wszystkie postacie i jeszcze SmileSlow Team, patrzcie na to. Takie budziki są nawet i szyby, one świecą, jak je klikniecie, to normalnie świecą na kolor, patrzcie, świeci na zielono i zmienia kolor, o teraz na niebiesko, tutaj Shiba jest dookoła, każdy inny, wpadajcie, te budziki już są i czekają na was. O, i nowa gra, patrzcie na to, nowa gra SmileSlow Team, gdzie możecie rzucić i złapać. Ej, jestem ciekawy, kto was by złapał to. Rzucić i patrz, bum, złapać. Tak z taką piłeczką wpadajcie, smajslow kropka p l, link w opisie na mój sklep, nowe rzeczy już wleciały, czekają na was. Dobra, a teraz idziemy dalej.
MySlow?
O, to jest jakiś czerwony!
Chyba ktoś się do mnie przyczepił!
A, to jest jakiś labubu czerwony! A zostaw mnie, zostaw mnie, uciekaj Lumi! Uciekaj Lumi, szybko!
Szybko biegnijmy, on nas goni!
W nogi, w nogi, w nogi, w nogi, uciekamy! Jazda, dobra, teraz musimy tutaj wejść, okej, i wchodzimy do środka. Musimy przejść przez to całe. Mamy etap dopiero czwarty, etap piąty i na końcu czeka nas tutaj Lucky Block. Tutaj musimy dojść do samego końca, przejść całą mapę. Dobra, idziemy teraz tu. <gasps> Ja, on tu stoi. I jest, są jeszcze inne labubu. Jo, ej, patrz jaką ma jaki taki uśmiech, taki jakby był wkurzony, nie? Taki zdenerwowany.
Tak, i ma takie trochę straszne zęby.
Jakby chciał ugryźć, ej, on taki normalnie jest? Dobra, idziemy teraz tu, bum. Dobra, teraz patrzę, bum. O nie, fuj! Eee, tu śmierdzi. Dobra, idziemy tutaj, tu nic nie ma.
Ble, zamknąć to trzeba.
Dobra, kopiemy, kopiemy w dół, kopiemy, uciekamy, Lumi, dawaj! Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, szybko przekopujemy i idziemy dalej.
Szybko!
Teraz tutaj mamy lawę. Hops, przeskakujemy. Aaaa! Do lawy wpadłem. Ale mnie spaliło. Dobra, idę teraz tu, hops, dobrze. Okej, uciekamy. O, Lęcia idzie za nami, patrzcie, przeskoczyła. Tu jest Lęcia, ej, Wicka tu jest. Poczekaj, patrzcie, jak... O nie, spada do lawy.
Lencia wpadła!
A jak chcecie z nami pograć, to też pamiętaj i pamiętajcie, wpadajcie na moją grupę SmileSlow Team.
Lencia, dawaj do nas!
My jesteśmy na grupie, czekamy na was z Lumi. To jest moja grupa, patrz, pokazuję wam tutaj. Tak samo mam koszulki, bluzki, taka minka uśmiechnięta. Ej, patrzcie, jest taka minka uśmiechnięta. I taką minkę możecie mieć w prawdziwym życiu, patrzcie. Ja też się uśmiecham, widzicie? Wpadajcie, nowe koszulki są już na moim sklepie, link w opisie smajslow kropka p l. Dołączcie do teamu, miejcie takie fajne koszulki jak ja w prawdziwym życiu. Dobra, idziemy dalej. Teraz tutaj musimy przejść przez tunel. Uważaj, Lumi, na dole jest lawa.
Wow, tu jest lawa wszędzie!
No, lawa, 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 teraz tutaj idziemy. O, tu kula leci. Uwaga. Lumi, cofaj się! A!
Chowam
Cofaj się, cofaj się, wow! Przyleciała jaka wielka kula. No i tam spada na dół. Dobra, idziemy teraz tutaj. Hops, hops, hops. Schowaj się na prawo, schowaj się na prawo. Uuu!
Szybko, szybko!
O nie, Lumi! A, rozwaliło ją.
Rozwaliła mnie!
Dobra, ja biegnę, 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 biegnę. Uuu, szybko, uwaga. Ziu, jestem, <laughs> haha. Dobra, dałem radę, let's go. Sigma boy. Idziemy teraz tu. Dobra, o, o, labubu, labubu, zostaw mnie, labubu! O, o, ściga mnie, Lumi, pomocy!
Majstro, biegnę do ciebie!
<laughs> Szybko, szybko, a! Zaraz mnie zapie, zaraz mnie zapie, zaraz mnie zapie. Uh, labubu, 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 zostaw mnie! Jaką on ma twarz, jaką biegnie. Dobra, teraz tutaj uciekamy szybko, teraz z tej strony hops i do góry po schodach, dobra, jest, wkurzył się. O, idzie <laughs> do ściany. <laughs> X, no w ścianę cały czas próbuje wejść, serio? Co jest? On cały czas ścianę próbuje. No idziemy dalej, tutaj hops, wspinamy się do góry. Tutaj to musimy wejść sobie.
Za.
Hopsa la la la, siabada. Teraz tu, dobrze. Idziemy prosto, wow, ale tu brązowo to więzie, więzienie jest. Dawaj, Lumi, klikamy, trzy, dwa, jeden i BUM!
Dwa, jeden!
Do góry! Oj, Lumi, zablokowałaś coś! O nie, uważaj.
Ej, za ciężki jesteś, nie da się z tobą jechać.
We dwójkę jedziemy. <laughs> Dobra, jedziemy do góry, uwaga, i jesteśmy. Dobra, co teraz? Stołówka, wyjście.
Wow, to są aż cztery labubu.
Cztery labuby, jest czerwony, czerwone oczy, zielony, brązowy i taki szaro-niebieski, taki, nie wiem, granatowy. Ale idziemy teraz tutaj, teraz wypijmy to. O, to jest do picia, wypiję se. Mmm, Pablo, jak szybko biegnę, dawaj!
Mm, ja też chcę trochę.
Dawaj, Lumi! Aaa! O, o, pff, spadłem.
Zleciałeś!
No, zleciałem, jeszcze raz muszę teraz. Ej, tu wszyscy biegają, wszyscy uciekają od labubu normalnie. Teraz idę tu z tej strony, teraz tu, wziął. Dobrze, podskakujemy, hops, jeszcze raz. Teraz tutaj, zią.
Wow, oni tutaj mają jakiś piknik i grają na gitarce?
Ej, faktycznie, patrzcie, ale słodziaki, oni se mają piknik i se grają normalnie, no.
Jakie słodkie!
Na głośniczku mam, teraz idziemy teraz tu, hops, teraz tutaj przeskakujemy. Dobrze, idziemy tu, let's go, teraz tu, hops. I wow, ej, dobra, coś zielonego poleciało. Jesteśmy już prawie w połowie, dawaj Lumi. Musimy szybko do góry biegnąć.
Dobra, dobra, lecimy, musimy się stąd wydostać!
Ej, tu jest jakiś magazyn, ale zamknięty. O, nie mogę przejść, widzisz? Zamknięte, dobra.
Eee, wyważę te drzwi!
<laughs> Lumi skacze na drzwi, zostaw te drzwi.
Masz! Ała!
Lu...
Trochę głowa mnie boli, trochę się walnęłam.
Lumi, zostaw te drzwi, bo jeszcze se włosy zepsujesz ładne.
A no właśnie, moją piękną fryzurkę!
Dobra, idziemy. O, może ktoś nas odwiedzi. Halo, jest tu ktoś, pomocy. Lumi, chodź tutaj, prosimy. Halo, zadzwoni ktoś do nas.
Labu, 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 labu.
Labu, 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 labu. Ej, tutaj nie ma nikogo. Idziemy dalej. Teraz tutaj musimy wejść do góry, drabina jest. Okej, spinamy się. Jesteśmy w połowie. A na końcu, ciekawe co będzie na końcu, nie? A idziemy tutaj, labubu są dalej. O, wiatrak wieje, uważaj, Lumi.
Uuu, żeby nie zlecieć!
Musimy uważać, żeby nie zlecieć. I to bardzo, bardzo. Dobra, wieje dalej. Hops, teraz tutaj przechodzimy i dalej idziemy.
O, udało się!
A teraz musimy skakać po rurach. Oh, yo. Teraz jedne rury, drugie, trzecie, czwarte. Dobra, prosto. Teraz tu, hops. Dobrze, teraz tutaj, na prawo. I jest! Przyszedłem, dobra. Zamknij zawory. Okej, musimy zamknąć zawory. Teraz tutaj zamykamy, bum, dobra. Teraz tu skaczę.
A zamkniesz mi też, bo mi się nie chce.
Nie, ja ci, ej, każdy swoje zamyka. I teraz muszę jeszcze jeden zamknąć.
Co? Ja też muszę.
Każdy zamyka zawory i teraz tu zamykam kolejny. Dobra, zamknięte. Idziemy teraz tu. Dobra, i teraz jak zamknęliśmy, to możemy przejść, bo tam e, wiał gaz taki. O, teraz możemy przejść. Dobra, idziemy tutaj, teraz tu, wziął na lewo, tu. Ej, mamy jakiegoś trolla w ogóle, mogę, mogę kogoś trollować, ej. Ktoś się rozleciał, patrzcie, widzę ludzi, Peter tu biegnie. Ej, może jego stroluję. Uwaga, może wstrząs ziemi, albo Lumi. A, Lumi, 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 Lumi.
Majslow, chodź, idziemy.
Uwaga, Lumi, patrz, będziesz miała trzęsienie ziemi. Bum, kupiłem ci trolla. I co się dzieje?
Jakie trzęsienie ziemi?
Uwaga, teraz masz, dostałaś? Bo wydałem robuxy, nic ci się nie dzieje?
Majslow, wszystko jest normalnie u mnie.
Ej, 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 wydałem robuxy, nic ci się nie stało! O nie!
Chciałeś mnie strollować i ci nie wyszło.
Ej, serio? Straciłem tylko robuxy. Dobra, idę teraz tutaj, hops. Naprawdę. Ej, wydałem trolla, bo tu jest taki troll, że stroluj. Ale, wow, a jakaś tam dziewczyna stoi. I po prostu nic się nie zrobiło. A idę teraz tu.
Mnie nie można strollować, bo ja za ładnie mówię labu, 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 labu.
Dobra, wziąłem! Labu, labu! Dobra, teraz tutaj przeskakujemy, hops. Druga lawa, dobra, uważaj, na dole jest lawa. Dobra, trzeba dobrze odpowiednio tutaj podskoczyć.
Jump!
Hops, drugi raz, trzeci, dobrze, teraz czwarty. Dobra, hops i jestem! Dobra, idziemy teraz dalej. Etap siedemnasty jest. Dobra, idziemy teraz etap osiemnasty. Wiatrak wielki, jaki duży! Dawaj, Lumi! Fu, lecę do góry!
Wow, jak on wywala!
Ja jestem. Dawaj, złapię cię, chodź, Lumi, dawaj! Uwaga, ła...
Skaczę, uwaga, łapie!
Uuu, o, jest, złapałem cię!
O!
O, za twoje stopy trzymałem.
Dzięki, Smile.
Dobra, jest. Idziemy dalej. Teraz tu na dół lecimy, dobra. O, jestem <laughs> na twojej głowie był.
Ej, nie skacz mi po głowie.
Dobra, idziemy teraz. O, o, tu jest labubu, szef kuchni tu będzie. To jesteśmy teraz w kuchni, musimy uciec przez kuchnię.
Wow, jaki wielki labubu!
O nie, labubu biegnie! A, labubu, szef kuchni! Trzeba wziąć bazukę i go rozwalić. O, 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 patrz jak idzie. Zostaw mnie, labubu!
Szybko biegnę!
Ała, ale mnie ścielił! Ała, ała, co dostałem, widzieliście? Ej, normalnie jak mnie uderzył. Dobra, bierzemy bazukę. Dobra, teraz tutaj, a masz! Pum, w twarz dostaję, pum, drugi raz. Trzeci, rozwalę cię, labubu, a masz jedzenia, dostaję. Pum, drugi raz, trzeci, dostaję z bazuki. A masz, labubu, pum, ała!
Rozwalamy go!
Jest, leży! Ju, wybuch! Rozwaliłem labubu, dobra, uciekamy dalej. Dobra, zobaczymy, co będzie dalej. Lumi, dawaj, idziemy! Szybko do góry, mam bazukę teraz. Oj, możemy taką mieć wielką bazukę i będziemy trzymali ją dalej, nie?
A teraz idziemy tutaj i skaczemy na dół, Lumi. Trzy, dwa.
Dobra, na trzy, cztery.
Ej, o, czekaj, skoczymy, czekaj, łapeczka w górę, widzowie, my tam skoczymy, tam jest bardzo, bardzo nisko. A wy teraz kliknijcie łapeczkę, kto teraz mnie słyszy i pamiętajcie też o mojej poduszce, nowej poduszce Shibie. Taka delikatna, taka fajna, która jest na moim sklepie, patrzcie, to jest ta poduszka, ale też są trzy nowe koszulki i nawet mam głośnik. Wpadajcie, link w opisie smajso kropka p l po takie fajne poduszki, ona jest duża, nowa, to jest Shiba z kością. My tam jest bardzo dobra jakość, jest milutka. Dobra, uwaga, trzy, dwa, jeden, lecimy!
Jump!
Wow, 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 wow! Wow, yo!
Ale wyleciałam!
Ale nas wywaliło! Let's go! Biegniemy dalej!
What to był za skok?
Ale było super. Teraz idziemy tutaj, hops, po drabince i spinamy się. Dobra, ciekawe co będzie przy końcu, już zaraz jesteśmy, mało brakuje. Wyjście, mamy napisane wyjście, dobra. Bum!
Uuu.
Ej, wychodzimy chyba.
Ej, ej.
To dawaj, idziemy. Let's go!
Jaki wielki wentylator kolejny!
Trzeba uważać na lasery. Dobra, uważajmy. Dobra, tutaj jest...
Rozwalił mnie!
Co, Lumi, uważaj! O! Ale by mnie prawie też przeciął.
Rozciął mnie normalnie!
Dobra, i teraz tutaj uważajmy, żeby te lasery nas nie rozcięły. Uwaga, uwaga, lecę raz tu. I jestem! Dobra, udało mi się. Bziu, let's go!
Ja jeszcze dwa, jeszcze dwa!
Dobra, ja idę tutaj. Okej, labubu są kolejne, czerwone, zielone. Dobra, teraz tutaj trzeba przejść, hops, po drabince. Skręcamy w lewo. Bierzemy teraz deski metalowe. Okej, zabieramy te deseczki. Teraz tu kładziemy, dobra, hops. Zabieramy je, teraz tu, dobrze kładziemy. U, ostrożnie, teraz tu. Dobra, jest! Idziemy dalej. Mamy, użyj metalowych, teraz przechodzimy, uwaga, uwaga. <gasps> Labubu boss! Ej, patrzcie! I teraz mamy jego robota labubu. Lumi, dawaj! O nie, zamknęło się! O, o, Lumi, nie mogę teraz przejść.
Jestem!
Dawaj, dawaj, uważaj, tu jest teraz boss.
Jaki wielki!
Do ataku, Lumi, dawaj! Dawaj na niego!
Rozwalamy go!
Ej, to jest Lumi, bo... Y, y, to jest Balubu. Jak, jak, jak się mówi? Lu, Lubu?
Labubu bot!
Bulubu, bubu. <laughs> A masz, a masz, a masz, rozwalę cię! Labubu! Padaj! O, jaki wielki, jaki wielki! A, idzie do mnie! Ła, strzela we mnie! Ma mało życia! Teraz szybko uciekam, uciekam! A, uciekam!
Trzeba uważać!
Ja nawalam, nawalam, nawalam. Jeszcze jedno ramię zostało, ostatnie ramię. Dobra, dostaję, dostaję, dostaję. Czekaj. A masz! Padaj! Padaj! Pum! Pum, pum! Rozwalę ciebie! Jest! Woohoo! Wow! Pum! Wybuch! Let's go! Wygraliśmy, wygraliśmy. Dobra, i teraz idziemy do auta. Uciekamy teraz samochodem, wskakujemy do środka i jedziemy. Lumi, dawaj, wskakuj!
Dawaj, Smile, prowadź nas stąd!
Jedziemy!
Bzią! Ale zasuwamy. Woohoo! I przyjechaliśmy, dobra, uciekamy. Dobra, Lumi, o jest Lumi, dobra, idziemy.
Jestem.
Idziemy, idziemy dalej. Tu mamy jakieś rzeczy, telekineza, kola. Okej, a tego nie chcę. Idziemy teraz tutaj do góry. Wow, jak tu ładnie. Mamy trawę, mamy tutaj ładne drzewo.
Tak zielono! Ja lubię zielony.
No, ty lubisz, o, tutaj byś się wpasujesz. Lumi lubi zielony. Idziemy teraz tu, hops. Teraz tutaj się spinamy do góry na wielką e, skałę. Zobaczymy, tam będzie chyba helikopter, trzeba, że musimy odlecieć. A teraz tutaj podskakuję, hops, hops, teraz tu na prawo. Dobrze, teraz tutaj. Hops do góry, wspinamy się po drabince. I jest samolot, dawaj Lumi, odlecimy! Dawaj Lumi, wskakujemy do samolotu!
Tylko nie odlatuj beze mnie! Już biegnę, smile!
Bo odlecę bez ciebie.
Nie, nie, nie odlatuj beze mnie!
Zaraz odlecę, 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 a masz! Odlecę bez ciebie, chodź, dobra, i wskakujemy, biegniemy! Boom! Yo, ej, tu mamy coś innego! Co jest? Więcej gier tu jest. A ja nie, tych postaci nie znam, dobra, ale lecimy dalej. Okej, lecimy, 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 lecimy! Lecimy do Dubaju, Dubaju! <laughs> Dobra, i teraz gdzie poleciliśmy? Uwaga, i jesteśmy na końcu, jest! Jesteśmy na końcu i mamy wszystkie labubu mamy.
Uciekliśmy!
Brązowy, czerwony, zielony, granatowy. I tu mamy wyjście, jest wyjście. Wow, i jest ten por- portal, jest, go. Więcej gier tutaj mamy. I możemy teraz wylecieć, patrz, uwaga, teraz zmieniam. <gasps> Zmieniło się, patrz na to. Wow, skaczę do góry, Lumi, dawaj. Hu, hu, ale mnie waliło. Jestem poza więzieniem.
Uuu.
Ej, mogę z tego wyskoczyć teraz, patrzcie. Uwaga, skaczę. trzy, dwa, jeden. O, lecę do góry! Patrzcie na to, jak wysoko. O, ho, ho. Ale wysoko do góry, czy ja tam spróbuję wskoczyć, uwaga. Uuu, o nie, o nie, o nie, odbijam się od ściany. O, o, mam problem, spadam, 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 spadam. O nie, o nie, laser mnie jeszcze walnie. Tu są lasery, o nie, żeby to mnie nie siekło. Aaaa! O nie, jeszcze mnie rozpołowiło. <laughs>